W Częstochowie w weekend nie odbywał się żaden pojedynek piłkarski, a całe zamieszanie wywołali kibice Górnika Zabrze, którzy wracali ze stolicy po przegranym meczu z Legią 2-0. Około godziny 1:20 pociąg specjalnie podstawiony do przewożenia kibiców niespodziewanie zatrzymał się na dworcu kolejowym Częstochowa Stradom. Najprawdopodobniej jeden z pseudokibiców pociągnął za hamulec bezpieczeństwa. W konsekwencji grupa około 300 chuliganów wybiegła na peron dworca, a następnie zaatakowała funkcjonariuszy kamieniami.
Pseudokibice zaczęli rzucać kamieniami, uszkodzili mienie PKP. W celu przywrócenia ładu i porządku publicznego policjanci użyli strzelb gładkolufowych. Po krótkim też czasie chuligani wrócili do pociągu.
Policjanci byli wyposażeni w broń gładkolufową i tarcze szturmowe. Oddano blisko 100 ostrzegawczych strzałów gumowymi pociskami. Tak uspokojeni pseudokibice wrócili do pociągu, który odjechał na Śląsk. Na szczęście żaden z funkcjonariuszy nie ucierpiał na dworcu, natomiast została zdewastowana tablica świetlna i zegar. Żaden z chuliganów nie został zatrzymany. W pociągu znajdowało się w sumie około 1000 kibiców Górnika Zabrze. Starcie pomiędzy pseudokibicami a policją trwało ponad pół godziny. Straty będą usuwane przez kilka dni.